Hej kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kołderkę bądź kocyk dla dziecka o takim właśnie wzorze. Zaraz Wam pokażę właśnie, jak to zrobić. Jest to projekt całkiem prosty, tylko róbcie dokładnie to, co ja, a gwarantuję, że Wam się uda. To są wymiary 70 na 50 cm i zaczynamy. To jest firma, tak, właśnie użyłam tej włóczki. Tutaj macie wszystkie szczegóły, skład, wszystkie parametry potrzebne, żebyście kupili dobrą włóczkę. A to jest moje szydełko, szósteczka. Także myślę, że jesteśmy gotowi, możemy zaczynać. Ja wybrałam właśnie taki kolor miętowy, bo zrobiłam tę kołderkę dla mojej znajomej i wiem, że właśnie taki kolor lubi. Wy oczywiście możecie wybrać kolor dowolny. A ja w międzyczasie <laughs> zaczynam. I zaczynamy od robienia długości. Także postępujcie tak jak ja. Obserwujcie i naśladujcie. Ja, tak jak mówiłam, zaczynam od długości. Robię tyle oczek, żeby uzyskać długość kołderki. Trochę mi to zajmie. Zmierzyłam to i mamy tutaj 90 cm. Moja kołderka będzie miała 90 cm długości. Teraz robię oczka na wysokość i wbijam tutaj w czwarte oczko. Przeciągam przez dwa i tak to teraz wygląda. Nabieram, wbijam, przeciągam przez dwa i tak robię przez cały czas. Mam już pierwszy rządek. I teraz idziemy dalej z drugim rządkiem. Jeżeli czegoś nie zobaczyliście, to sobie cofnijcie. 3 na wysokość. Obracam i zaczynam robić wzór. Teraz wbijam tutaj, zobaczcie.
I przebijam przez dwa i kończę. No i tak sobie cały czas robimy. Obserwujcie dokładnie, co robię. Tak to wygląda z drugiej strony. I tak będę robiła przez cały rządek. Słupek jest gotowy. I znowu tutaj. Tak to wygląda. Następnie tutaj. I tak robię cały czas, żeby powstawał mi właśnie taki wzorek. Mam już kilka rządków więcej, tak jak widzicie. Napiszcie mi koniecznie, jak Wam się podoba ten wzór. To jest taki wzorek naprzemienny, jak już pewnie zdążyliście zauważyć. No i jest to taki wzór dosyć przewiewny, bo mamy właśnie te otworki. Nie jest to tak całkowicie zbity wzór. I idziemy dalej. Jedziemy dalej. Czyli cały czas robimy na zmianę. I teraz musimy robić tak cały czas, aż otrzymamy wymiary takie, jak sobie założyliśmy.
Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie o tej kołderce, czy o tym kocyku, jak Wam się ten projekt podoba. I oczywiście napiszcie mi też, czy udało Wam się ten projekt zrobić, czy otrzymaliście taki wzór, który Wam tutaj pokazywałam. Jest to bardzo przyjemna kołderka, mięciutka, no i też całkiem właśnie przewiewna. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze kciuki w górę albo kciuki w dół. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i powodzenia w Waszych projektach. A ja tutaj sobie jeszcze zakończę moją kołderkę. Obcinamy i gotowe. Do zobaczenia w kolejnych filmach.